Mówi się, że zacząć to już połowa drogi, ale mówi się też, że najtrudniejszy jest pierwszy krok. To jest właśnie chyba sedno tego całego projektu. Poszukiwanie motywacji. Bo nie chodzi o motywację do zdobywania najwyższych szczytów świata czy gór. W tym projekcie, jakim jest Korona Ziemi, czyli zdobywanie najwyższych szczytów poszczególnych kontynentów, czy zdobywanie Everestu. Chodzi o poszukiwanie motywacji na co dzień. Do ciężkiej pracy, której bardzo często nie widać, a która przybliża mnie dzień po dniu do tego, żeby stawić czoła wyzwaniom takim jak chociażby Everest. A tak przecież jest w sumie ze wszystkim. To czy to przygotowania do projektu, czy nauka, czy praca domowa, czy esej, czy cokolwiek robimy, tak naprawdę najważniejszy jest pierwszy krok. Najważniejsze jest to, żeby się nie zniechęcać, tylko po prostu iść dalej, realizować krok po kroku swój plan, swoje założenia, nawet popełniając błędy. Mnie też nie zawsze wychodzi i też czasami szukam tej motywacji. To nie jest proste, ale wiem, że kiedy dzień po dniu wykonam odpowiednią pracę, to zbliżę się o jeden krok, o jeden dzień do tego, aby zrealizować wyzwanie, które sobie postawiłem. Teraz tej motywacji potrzebuję też dużo, bo i cel jest duży, a nawet najwyższy na świecie. I wiem, że moje przygotowania to tak naprawdę ta cicha, niewidoczna codziennie praca, która pozwala mi zbliżyć się do tego, żeby wspólnie w maju stanąć na dachu świata.